Od czasu powstania w 1665 roku Saint-Gobain nieustannie się rozwija, dostosowując swoją działalność do zmian, jakie zachodziły w świecie, uczestnicząc w rewolucjach architektonicznych i współtworząc habitat przyszłości. 350 lat historii i tyle samo powodów, by wierzyć w przyszłość. Ponieważ świat nie ma granic, Saint-Gobain szybko zaczęła rozwijać działalność poza granicami Francji. Od pierwszego zakładu w Niemczech w połowie XIX wieku do dzisiejszej obecności w 64 krajach na świecie. Ponieważ innowacje zmieniają świat, Saint-Gobain podejmuje wyzwania technologiczne mające jeden cel – poprawę jakości budynków i codziennego życia. Rozwiązania, które możemy poznać w centrach innowacji Saint-Gobain lub stosować w naszych domach w standardzie Multicomfort. Ponieważ zrównoważony rozwój jest w naszym zasięgu, Saint-Gobain tworzy i udostępnia zaawansowane rozwiązania, które poprawiają efektywność energetyczną i komfort życia. Ponieważ habitat jest możliwy dla wszystkich, Fundacja Saint-Gobain Initiatives wspiera działania społeczne, pomagając osobom w trudnej sytuacji oraz młodym ludziom poszukującym zatrudnienia. Ponieważ talenty są niewyczerpalne, pracownicy Saint-Gobain tworzą innowacyjne rozwiązania i produkty, które służą milionom klientów. Misja Saint-Gobain opiera się na kluczowych wartościach wspólnych dla wszystkich pracowników. To dzięki nim Saint-Gobain tak bardzo wierzy w przyszłość.